Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich, a przede wszystkim witam wszystkie cudne i kochane, piękne panie traderki. Wszystkiego najlepszego w waszym dniu dzisiaj. To wam, wszystkim kobietom traderkom dedykuję tę analizę i życzę wszystkiego najlepszego. Moi drodzy, kilka słów o euro-dolarze, wspomnę również o USDPLN-ie. Żeby dobrze zrozumieć całą koncepcję i ideę tej analizy, trzeba ją wysłuchać w całości i do końca, żebyście rozumieli, bo to jest system naczyń połączonych. Czemu? Bo euro-dolar z USDPLN-em są parami idealnie odwrotnie skorelowanymi. Oznacza to, że jeżeli jeden z nich idzie do góry, to drugi idzie do dołu. Najpierw dwa słowa odnośnie poprzednich analiz. Zobaczcie, to jest analiza, którą robiłem tutaj w zeszłym roku. Idealnie, pięknie doszło do wszystkich poziomów, które wyznaczyłem. Ale mówię to troszeczkę z przymrużeniem oka, bo od ostatniego poziomu, który wyznaczyłem, cena przesunęła się o 200 pipsów, tak więc oczywiste jest, że nie uznam tej analizy za udaną, więc takie troszeczkę mrugnięcie okiem do Was. Ale już ta analiza tutaj, która była robiona ostatnio, pięknie, idealnie z setki, o której powiedziałem, zjechała nam w dół 120-130 pipsów. Tak więc ta analiza jest pięknie, cudnie udana. I teraz przechodzimy do euro-dolara. Euro-dolar mocno wyskoczył do góry. Zaczyna nam się tutaj rysować Shark. Przejdę może jeszcze na W1, żeby Wam coś pokazać. Zobaczcie. Zmierzę sobie cały ten spadek i zwróćcie uwagę, że jesteśmy na 61% tego spadku, ale co więcej, jesteśmy również na średniej 100 z W1. I z powrotem przechodzę na interwał D1. Zobaczcie, co jest w tym miejscu. Piękny, cudny, wymalowany na kilku miesiącach multilevel. Raz, dwa, trzy i cztery. I mamy jeszcze tutaj krosik. I cena moim zdaniem jest ogromna szansa, żeby wróciła do tego multilevelu. I z tego powodu stawiam tutaj target 1,05. I teraz się zaczyna najważniejsza zabawa. Z jakiego poziomu się to rozpocznie? No więc tak. <clears throat> Tak jak powiedziałem, mamy 61, mamy setkę, więc nie możemy tego poziomu zbagatelizować, również chociażby dlatego, że rysuje nam się tu formacja szarka. <clears throat> I teraz Wam o Sharku coś powiem. Wiecie doskonale, że Shark zawsze mówię o 113%, ale czasami mówię o 886, na których właśnie jesteśmy. Dlaczego? Ponieważ teoria mówi, że 886 to jest poziom, gdzie jeden z dwóch poziomów, gdzie Shark może reagować. I biorąc pod uwagę, że w tym miejscu właśnie mamy tą setkę z W1, ja właśnie chwilowo zapauzowałem, żeby multi-timeframe'ową pokazać, żeby lepiej to na wasze oczy, na waszą wyobraźnię działało. Biorąc pod uwagę, że mamy tu 61 wielkiego spadku, 88,6 Sharka i setkę, no po prostu nie można zbagatelizować takiego poziomu. Więc może być taka sytuacja, że właśnie stąd cena wyruszy na południe. Dodatkowym argumentem wspierającym to jest, i tu idziemy do USDPLN. Wspierającym argumentem jest to, że na USDPLN-ie, tu Wam jeszcze chcę przy okazji pokazać, ja się będę rozliczał, ta analiza idealnie z tych poziomów zjechała do 3,84, gdzie to zaznaczałem. Tak samo z tą analizą w międzyczasie z setki pięknie do 4,099, nawet dalej dojechała. Ja jeszcze robiąc pełną analizę USDPLN będę się z tego rozliczał, ale teraz Wam to tylko wspominam. Tak więc biorąc pod uwagę, że mamy tutaj Batmana, który jest na 886, czyli gdzie? No to dokładnie w punkcie zwrotnym. Jest szansa, że ten Batman zareaguje do góry. I to wspiera nam fakt, że z tego poziomu mamy szansę zjechania w dół. Ile? 300 pipsów, moi drodzy. 300 pipsów to nie lada gratka jest. Ale to nie wszystko. Idziemy dalej. To już zabierzemy. To jeszcze zostawimy, bo zobaczcie, ten Shark 113, a tu 127. Zwróćcie uwagę, że jeżeli cena by tu nie zareagowała i ten Shark doszedłby do swoich 113, to teraz biorę żółte FIBO i zobaczcie, że 886, to co przed chwilą mówiłem o tym Sharku, 886, tylko że tym razem tego Sharka, zrobimy go może na żółto, dobra, ok.
Jest pomarańczowy, niech będzie. 886 tego Sharka wypada na 127%, czyli górnej granicy niebieskiego Sharka. A to z kolei łączy się już z dużo ważniejszymi poziomami, a mianowicie setką z interwału miesięcznego, uwaga, miesięcznego, która miesiąc w miesiąc powoluteńku spada w dół i zmierza właśnie w tym kierunku. Widzicie, że ja tutaj jeszcze narysowałem ukośną linię. Dobrze wiecie i się domyślacie, że to jest linia trendu. Teraz Wam pokażę, co to jest za linia trendu. Idę na miesięczny. To jest linia trendu wszechczasów, moi drodzy. Od szczytu w 2008 roku. Czy jest możliwość, żeby połączenie takiej linii trendu z setką i dwoma punktami D, dwóch harmoników nie zadziałało? Jest, oczywiście. Ale bardzo, ale to bardzo małe. Tak więc jeżeli cena by tutaj nam nie zareagowała, to jest duża szansa, że zareaguje nam tu. Istnieje też wariant taki, że tu nam zareaguje i pojedzie do góry dalej i to będzie drugi poziom. Oczywiście tego teraz nie jestem w stanie wywnioskować, bo przyszłości nie znam, ale na tych poziomach na pewno należy szukać odpowiedniej reakcji. I teraz idziemy dalej. Jeżeli cena z tego poziomu zacznie nam reagować do multilevelu, to USDPLN ze względu na odwrotną korelację i to, że jest w punkcie zwrotnym tego Batmana, poleci do góry. Dokąd? Myślę, że albo dotąd, zaznaczam sobie, albo dotąd. Do któregoś z tych poziomów. Dobra, jeszcze zaznaczę tutaj cegiełkę zieloną. Tylko jedną rzecz muszę Wam powiedzieć. Na chwilę obecną nie ma tu żadnej reakcji. Jest jakaś świeca czerwona z wąsem. Po drugie, w przeciwieństwie do euro-dolara, ten USDPLN nie ma tutaj, no może jakbyśmy się pokusili, no nie, dobra, jest linia trendu, więc jest ok. Przez chwilę myślałem, że tutaj nie ma żadnego poziomu. Jest tutaj taka, no może nie krótkoterminowa, bo kilkuletnia linia trendu, więc jak najbardziej jest szansa, jeżeli będzie reakcja, bo mówię, na razie to ja jej nie widzę. To samo zresztą co na eurodolarze. Ja tu nie widzę nic, jeżeli chodzi o samą reakcję. Albo dotąd, albo dotąd. Tutaj mamy punkt B tego Batmanka. I jeszcze zobaczcie, tutaj jest piękny krosik, a tutaj mamy 38%. Dlaczego tutaj zaznaczyłem? Ano dlatego, że wnioskuję, że tak powiem, z zasadą adekwatności, że jeżeli ten ruch miałby być korygować ten odcinek, tylko tyle, to USDPLN ma szansę tylko dotąd wzrosnąć. Ale idziemy dalej, to nie wszystko. Słuchajcie, wprawdzie jesteśmy tu na... Przepraszam, że ja tak skaczę, ale to jest ważne, żeby wam to pokazywać, no bo analiza dotyczy dwóch instrumentów, jest taka, bym powiedział, łączona w związku z właśnie odwrotną korelacją i wiem, że was interesuje bardzo dolar do PLN-a. Jeżeli tutaj na tej linii trendu dostaniemy reakcję i polecimy do góry, wszystko pięknie, ładnie. Ale jeżeli by się miało okazać, co jest w mojej ocenie tylko odczuciowej, prawdopodobne, że cena będzie na euro-dolarze dążyła do poziomu 1,11, czyli tego, nazwijmy to, złotego połączenia, złotego trójkąta, dwóch punktów D, dwóch harmoników, wszechczasu linii trendu oraz setki miesięcznej, to zobaczcie, ruch zrobił się odtąd 300 pipsów. Z tego poziomu jest kolejne 300 pipsów. Teraz idziemy na USDPLN. W tym miejscu, w tej chwili, to jest, przepraszam, przejdę na W1, żeby to jeszcze było bardziej adekwatne. Zmierzymy sobie całą świecę W1. Cała świeca W1 do obecnego poziomu ma 440 pipsów na euro-dolarze. Cała świeca W1 na USDPLN ma 16 tysięcy punktów. Więc jeżeli euro-dolar miałby wzrosnąć o kolejne, powiedzmy, 3000, czyli to jest no, prawie tyle samo, co tu, troszeczkę mniej, to USDPLN powinien od bieżącego poziomu spaść, powiedzmy, nie 15, ale niech będzie chociaż 10 tysięcy punktów. Teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Jeżeli do tego by doszło 10 tysięcy punktów, niech to będzie tyle, tak, zaraz zmierzymy, no to jest 12. Niech będzie 12, bo tam było, mierzymy 10, dobra. Zmienimy kolor. Do czegoś ważnego zmierzam, słuchajcie. Jeżeli z tego poziomu byśmy spadli w dół, to jest otwarta droga, moi drodzy. Może być tak, że tylko spadnie dotąd i ta linia trendu, taka nazwijmy ją krótkoterminową, bo ona nie jest długoterminowa. Długoterminowa linia trendu to, moi drodzy, jest tutaj, tu, o, w tym miejscu. To jest krótkoterminowa. Tak więc, jeżeli tutaj byśmy spadli, to jest otwarta droga do tego, żeby ten Batman przerodził się w kraba, czyli 161 Procent odcinka XA. Kraby mają punkt B 38-50%. A to z kolei otwiera nam drogę do realizacji analizy mojej z listopada 23, kiedy mówiłem o dolarze po 3 zł. Zobaczymy, co będzie. Specjalnie powiedziałem wam, żebyście nie wyciągnęli jednego zero-jedynkowego, nie złapali mnie za jakieś słowo, tylko żebyście zrozumieli cały kontekst tej sytuacji. Specjalnie powiedziałem, żebyście wysłuchali całej analizy i zrozumieli zależność i sekwencję, która musi się wydarzyć, aby do tego wszystkiego doszło. Tak więc kluczem jest to, co się wydarzy tu i tu. W każdym razie ja sobie tutaj zapiszę.